Kiedy najbardziej się wkurzam? Kiedy czuję największe przygnębienie? Kiedy mam poczucie bezsensu? Obserwowanie swoich stanów emocjonalnych i sytuacji, jakie tworzą, może nam powiedzieć naprawdę wiele o tym, dlaczego nasza relacja z jedzeniem może być zaburzona. Cześć, nazywam się Ania Paluch. Jestem psychologiem i psychodietetykiem. Pomagam naprawiać relacje z jedzeniem i dokonywać życiowych zmian. Wspieram w leczeniu zaburzeń odżywiania, uczę psychologii innych specjalistów, ale też sama ciągle się uczę. Czerpię głównie z książek, ale też od osób, z którymi współpracuję, bo to zawsze niewyczerpane źródło inspiracji i wiedzy o drugim człowieku po prostu. Ale też z natury, dzięki życiu z dala od miasta. W moim podcaście opowiadam o psychologii zgodnie z moją filozofią cudu, nadawania tak samo dużej ważności ciału, umysłowi i duchowości. Bo jesteś cudem i zadbajmy o ten cud. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu. Epizody objadania utrudniają Ci życie? Faktycznie, epizody objadania się mogą prowadzić do typowych zaburzeń odżywiania, czyli kompulsywnego objadania czy napadowego, różnie to nazywamy. Mogą też stanowić taki element naszego życia, któremu typowo do zaburzeń odżywiania jest daleko, ale sprawiają nam duży dyskomfort i wpływa to, że ulegamy takim epizodom objadania się, na realizowanie naszych celów związanych z odchudzaniem albo utrzymaniem masy ciała. Stajemy się coraz bardziej świadomi naszych problemów w zakresie relacji z jedzeniem i z coraz większą uważnością też przyglądamy się tym właśnie problemom z napadami objadania. Wiele osób, z którymi pracuję, stara się mnie przekonać, że to nie jest problem stresu. Oczywiście stresują się, tak jak my zresztą wszyscy, ale nie czują, żeby te sytuacje, kiedy stresu jest więcej, miały aż taki wpływ na ich problemy z jedzeniem. Albo faktycznie wtedy problem się nasila, natomiast oprócz tego zauważają, że takie epizody objadania się towarzyszą im regularnie. I naprawdę mnie to przekonuje, bo często problem wcale nie leży właśnie w tym stresie, w tych konkretnych sytuacjach stresowych. Oczywiście wtedy też, ale oprócz tego to napięcie, które nam towarzyszy okresowo albo stale, niestety, jest związane z wieloma niezaspokojonymi potrzebami psychologicznymi.
To właśnie rodzi napięcie, które jakoś znosimy, radzimy sobie. Tylko często nie zdajemy sobie sprawy, że ma to aż taki na nas wpływ i że to właśnie w tych epizodach objadania się najczęściej przejawia się ten problem. Badania wśród osób doświadczających kompulsywnego objadania się, zaburzeń odżywiania wskazują jasno, że powodami sięgania po jedzenie w największym stopniu jest odczuwalne napięcie. Aż dziewięćdziesiąt jeden procent osób badanych wskazało właśnie na to napięcie, które im towarzyszy. U wielu osób dodatkowo pojawia się brak towarzystwa, chęć zjedzenia czegoś określonego, takie rozmyślanie o jedzeniu. To jest też często powrót do domu po szkole, po pracy. Tutaj siedemdziesiąt dwa procent badanych na to zwróciło uwagę, a pięćdziesiąt dziewięć procent na znudzenie i na samotność. Natomiast to napięcie, które większość osób dookreśliło jako taki główny powód, powód, który pojawia się najczęściej, myślę, że wynika z tego, że trudno nam jest zdać sobie sprawę, jakiego rodzaju to jest napięcie. Więc nazywamy to, nazywamy to ogólnie napięciem, ale właśnie jeśli chcemy poradzić sobie z napadami objadania się, to właśnie tym, temu napięciu trzeba się przyjrzeć i dookreślić, co tak naprawdę może być tym powodem, co jest pod spodem, pod tym napięciem. Z moich doświadczeń z pacjentkami, z którymi pracuję, najczęściej okazuje się, że właśnie taka pogłębiona praca nad epizodami objadania dotyczy trzech ważnych życiowych obszarów. I nawet ostatnio na Instagramie udostępniłam taki, taką rolkę i zrobiłam ankietę, gdzie poprosiłam Was o zdecydowanie, który z tych trzech obszarów może być właśnie tym obszarem, który dotyczy Was. I jestem ciekawa, czy zgadniecie, <laughs> który to obszar z tych trzech był wybierany najczęściej i czy dla Was też on będzie właśnie takim znaczącym. Ale jakie to trzy obszary? Dzisiaj chciałabym Ci właśnie o tym opowiedzieć trochę więcej, rozwinąć to, co zaczęłam na, właśnie na moim profilu na Instagramie. Być może sama zastanowisz się nad tymi swoimi obszarami i rozważysz wprowadzenie małych zmian. Może to będzie też sygnał dla Ciebie, że faktycznie napięcie w którymś z tych obszarów może wpływać na Twoją relację z jedzeniem. Po prostu to nie muszą być napady objadania się, ale jakieś problematyczne kwestie. Więc tak, te trzy obszary to obszar odpoczynku i regeneracji, to obszar poczucia osamotnienia, czyli mm, ogólnie mówiąc obszar relacji i obszar związany z zainteresowaniami i pasjami.
I teraz małe rozwinięcie. Odpoczynek i regeneracja jest takim obszarem, który wydaje mi się być najbardziej kluczowym i takim, z którym najwięcej się zmagamy <laughs> podczas naszych terapii psychodietetycznych, które prowadzę z moimi klientkami, zwłaszcza z osobami młodymi, dla których, które, które są na takim etapie życia, że wydaje mi się, że można wszelkie swoje potrzeby ignorować, bo kiedyś będzie szansa się odkuć i wszystkie niedobory snu kiedyś odeśpię. Wszystkie zarwane noce kiedyś będę miała szansę jakoś naprawić. Niestety jest także taka kultura zapieprzu, tak to trzeba chyba bardzo brutalnie powiedzieć, prześcigania się w prezentowaniu swojej zapracowanej osoby światu, bo też widzę taką tendencję niestety na tych wszystkich social mediach. Ambicje przerzucane z rodziców na dzieci. To wszystko sprawia, że przestajemy umieć odpoczywać. Nauka dla przyjemności to nie odpoczynek dla mózgu. Sprzątanie to nie odpoczynek, nawet jeśli jesteś Moniką Geller. Bezmyślna rozrywka w postaci scrollowania social mediów to nie jest odpoczynek dla naszego mózgu i ciała. Możemy mieć takie poczucie, że to nam pomaga się zrelaksować, ale nasz mózg pracuje, nasze ciało jest często napięte i to nie jest odpoczynek. A to te elementy naszego ciała, <laughs> mózg i po prostu to ciało, tego odpoczynku potrzebują. Pracuję z młodzieżą i właśnie ta plaga zajęć dodatkowych, w których uczestniczą, szczerze przeraża mnie, poraża mnie. Ilość snu zatrważająco niska. Przecież odeśpię w weekend, w wakacje, w ferie. Ale to tak nie działa. Tylko że niestety przykład często idzie z góry. Taki właśnie dajemy. I tego niestety często wymagamy od innych. Jak uczyć uważności, wolnego jedzenia, kiedy my chcemy multitaskingu? Może ci się wydawać, że radzisz sobie dobrze, ale twoje napady objadania, wahania nastroju, wolniejsza regeneracja po treningu, potrzeba notowania wszystkiego, bo masz problem z tym, żeby te wszystkie zadania zapamiętać, to mogą być objawy problemu z odpoczynkiem i regeneracją. Nie chodzi o roztrząsanie się nad sobą, o bezwzględną wyrozumiałość i ignorowanie obowiązków, bo ja muszę odpocząć. Chodzi o balans. Dlatego zostawiam tutaj kilka pytań. Czym jest dla ciebie odpoczynek? Czy jako odpoczynek traktujesz sprzątanie albo właśnie przeglądanie social mediów? I czy faktycznie czujesz się zregenerowana po takich działaniach?
Kiedy czujesz, że naprawdę ładujesz baterię? Jak wygląda Twój wolny dzień? Jak wygląda Twój urlop? Jak często masz szansę na takie dni? Jak wygląda Twój regularny, może nie codzienny, ale częsty self-care? Czy on w ogóle jest? Jak o siebie dbasz? Ile czasu śpisz? Czy potrafisz wytrzymać pięcio-, dziesięciominutową sesję oddechu, e, jakiegoś rozluźniania ciała bez FOMO, bez strachu, że coś cię omija, bez myślenia o tym, co się dzieje w świecie, a ja leżę? Zostawiam to do zastanowienia się. Kolejnym obszarem, który często się pojawia, jest obszar zainteresowań i pasji, a co za tym idzie, braku <laughs> zainteresowań i pasji i przejmującym to wszystko poczuciem znudzenia. Przepracowanie, przebodźcowanie oczywiście staje się problemem i dlatego mówimy o tym balansie. Natomiast po drugiej stronie znajdziemy znudzenie, brak zainteresowań i pasji, które też bywa silnym wyzwalaczem dla napadów objadania. Dlatego tak wiele epizodów rozpoczyna się popołudniami czy wieczorem. Nasze zasoby samokontroli, nasze zasoby psychoenergetyczne są już bardzo wyczerpane, a my po pracy, po obowiązkach zostajemy z niczym. Wydaje nam się, że telewizja, internet są naszym odpoczynkiem i mogą nim być, ale bardzo często to po prostu zabijanie nudy. A te sposoby, to też jest niestety, dobrze wchodzą razem z jedzeniem. Nie chodzi o to, żeby planować każde popołudnie, każdy wieczór, ale żeby mieć poczucie, że żyję ciekawie, odkrywać nowe możliwości zainteresowania, zwłaszcza jeśli widzę, że to siedzenie przed telewizorem jest moim wyzwalaczem, że to często łączy się właśnie z tym jedzeniem w takim poczuciu jakiegoś zabicia wolnego czasu. Dlatego bardzo dobrą opcją jest to, co propaguje Edyta Zając, czyli lista przeżyć na dany miesiąc. Takie tematyczne wyzwania z przeróżnych obszarów. Po prostu tworzysz swoją listę przeżyć na dany miesiąc. One mogą być bardzo powiązane z tym, jak, jaki aktualnie to jest czas w roku. Jeśli to jest czas jesienny, to mogą być jakieś, nie wiem, rozgrzewające napary, ciepłe kakao, pieczenie ciasta marchewkowego, słuchanie muzyki, która jest może bardziej nastrojowa, kąpiel z zapachami, które kojarzą nam się z tym właśnie okresem w roku.
Zacznijmy od tego. Ale z drugiej strony bardzo fajną opcją jest też po prostu zaangażowanie się w jakieś działania, które wymagają od ciebie czasem wyjścia z tego domu, bo tego też bardzo potrzebujemy. Żeby nie mieć właśnie takiego przymusu, że powinnam coś robić, żeby nie mieć poczucia, że nie robię nic, odpoczywam i to jest też w porządku, w tym sensie, że tego potrzebuję, ale żeby też móc zaangażować się w jakieś działania. Dużo bardzo się dzieje teraz w, praktycznie w każdym nawet mniejszym mieście i można też znaleźć sobie dużo ciekawych, nowych zainteresowań. I pamiętaj, zawsze jest dobry czas, żeby zacząć nowy rodzaj sportu, nowy rodzaj jakichś kreatywnych, artystycznych działań. Tam nie ma daty ważności. Tylko trzeba popróbować, trzeba znaleźć coś, co faktycznie może mnie zainteresować. Czym wypełniasz swój wolny czas? Czy często spędzasz wieczory w domu nudząc się albo pracując? Jakie są twoje zainteresowania poza pracą? Czego zawsze chciałaś spróbować, nauczyć się? Dlaczego do tej pory tego nie zrobiłaś? Jakie fajne wydarzenia odbywają się w pobliżu? Co mogłoby cię zainteresować? Na jaką jedną rzecz mogłabyś spróbować się zdecydować? Trzecim obszarem, który często potrzebuje naszej uwagi, jest obszar relacji, poczucia osamotnienia, ale również w pełnionych rolach i bliskich relacjach. Tutaj nie chodzi o to, że ten problem dotyczy osób, które nie mają bliskich relacji, które nie mają rodzin, partnerów, partnerek. Poczucie osamotnienia może też dotykać osoby w pełnych relacjach, rodzinach. Brak bliskich związków, tych partnerskich, dla wielu osób jest tym zapalnikiem, zwłaszcza kiedy mają poczucie, że samotność jest związana właśnie z tymi problemami z jedzeniem, z nadmierną masą ciała. To błędne koło, z którego jedynym wyjściem jest zaangażowanie się w życie. Wcale nie odchudzanie, tylko właśnie wyjście z tej swojej przestrzeni, z tego swojego kokonu, w który się zakopaliśmy, czekając, że kiedy zmienię coś w swoim wyglądzie, to wtedy będę mieć prawo do tego, żeby angażować się w życie i w relacje. Nie, to musi się zadziać teraz. Kiedy będę się czuła dobrze i dobrze wyglądała, zacznę wychodzić do ludzi i budować relacje. To jest właśnie założenie, które często przyjmujemy. Tymczasem to poczucie osamotnienia, izolowanie się utrudnia proces zmiany nawyków, bo pogarsza się nasz nastrój, bo zostajemy w domu i zajadamy te nieprzyjemne emocje i myśli.
Dla wielu osób to trudne, ale małymi krokami możemy się otworzyć na świat i ludzi już teraz. To nie musi być od razu umawianie się na randki, ale na wychodzenie w jakieś fajne, ciekawe miejsca. To mogą być randki same ze sobą w kawiarni. Co dzieje się w twoim mieście, w twojej miejscowości? Nie musisz się nastawiać na interakcje. Zacznij od zorganizowania sobie czasu poza domem. Jakie są wystawy, warsztaty, zajęcia dodatkowe? Teraz naprawdę nawet w małych miejscowościach dzieje się naprawdę wiele ciekawych wydarzeń. Z drugiej strony poczucie osamotnienia może towarzyszyć nam również w bliskich relacjach i pełnych rodzinach. Przekazy generacyjne dotyczące pełnionych ról, stereotypowe podejście do podziału obowiązków generuje frustrację, zmęczenie, poczucie osamotnienia. Nie jest łatwo zmienić podejście domowników, ale mam wrażenie, że często dużo trudniej jest zmienić własne przekonania na temat tego, jak powinno być. Dlatego to przede wszystkim nasza wewnętrzna lekcja, praca domowa do odrobienia. Odpuszczanie, delegowanie zadań, komunikowanie w zakresie oczekiwań. Bo wiesz, prosty przykład. Możesz nie opróżnić zmywarki w nadziei, że inny domownik to zrobi. No bo tak, właśnie, chcesz mieć trochę czasu dla siebie, chcesz trochę zmienić ten obszar, w którym czujesz, że za dużo jest na twojej głowie i przyjmujesz w tej swojej roli osoby właśnie w, w rodzinie, nie wiem, mamy, partnerki, za dużo obowiązków. Więc zostawiasz tą zmywarkę i czekasz. Ale oni tego nie robią. Więc w złości, z frustracją, wkurzeniu robisz to za nich. Jednocześnie odpowiadając nic na pytanie, czy coś się stało. A skąd oni mają to wiedzieć, że to było zadanie dla nich, jeśli zawsze to ty to robiłaś? Skąd mieli wiedzieć, jeśli nie zakomunikowałaś, że teraz zamiana ról, <laughs> że teraz chciałabyś, żeby te zasady się zmieniły? Jeśli jakieś schematy mocno się w nas zakorzeniły, trzeba otwartej komunikacji i cierpliwości do wypracowania nowego schematu. I pamiętaj, że jesteś w innym miejscu niż twoje przyjaciółki, twoja mama czy twoja teściowa. Ich komentarze świadczą o ich przekonaniach. Nie pozwól sobie ich bezwiednie przyjąć. Zastanów się nad tym, jaka jest twoja relacja i jakie są twoje potrzeby dotyczące tego, jak ta relacja powinna wyglądać. Jak wygląda wasz rozkład zajęć, pracy, obowiązków.
Nigdy nie będzie podziału pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i wcale nie o to chodzi. Chodzi o angażowanie się we wspólne, dobre życie. Nie oburzaj się, jeśli domownicy mają ogarnąć obiad i zamawiają pizzę. To przede wszystkim ty musisz poradzić sobie z tą zmianą, ale ona też jest dla ciebie, żeby był czas na odpoczynek, na skupienie się na sobie. Co dla ciebie oznacza poczucie osamotnienia? Czy czujesz się tak czasami? Jakie role życiowe wypełniasz na tym etapie swojego życia? Jak się z nimi czujesz? Czy czujesz, że coś w zakresie tych ról cię uwiera? Czy zauważasz dysproporcję? Z czego ona wynika? Kto ustalił te zasady? Kiedy i dlaczego właśnie w ten sposób? Jak często spotykasz się z innymi ludźmi? Czy czujesz się przytłoczona obowiązkami, ale nie chcesz, nie potrafisz poprosić o pomoc? Dlaczego? Jakie myśli, wspomnienia pojawiają się wtedy w twojej głowie? Zastanów się nad pięcioma najbliższymi osobami z twojego otoczenia. Jakie to są osoby? Jakie są wasze relacje? Czego one cię uczą? Czego cię nauczyły? Czy zgadzasz się z tym, jak wygląda ich życie? Czy przyjmujesz jakieś zasady z ich życia do życia swojego? Te trzy obszary wzajemnie często się przenikają. Obszar odpoczynku, znudzenia, osamotnienia. Niektóre dużo bardziej nas angażują emocjonalnie. Często nie zdajemy sobie sprawy, dopóki nie poobserwujemy swojego życia z boku, z perspektywy obserwatora. Kiedy najbardziej się wkurzam? Kiedy czuję największe przygnębienie? Kiedy zdarza mi się odczuwać poczucie bezsensu? Obserwowanie swoich stanów emocjonalnych i sytuacji, jakim towarzyszą, może nam powiedzieć naprawdę wiele o tym, dlaczego nasza relacja z jedzeniem może być zaburzona. Kolejnym krokiem jest zaangażowanie się w zmianę tych stanów poprzez zmianę sytuacji. Nic nie zmieni się z dnia na dzień. Oczywiście ten dyskomfort trochę potrwa, to testowanie nowych rozwiązań wymaga czasu, nauczenie osób, z którymi jesteśmy w relacjach, że coś się zmieni, wymaga cierpliwości, przyzwyczajenie się do tej nowej sytuacji, odpuszczenie, znalezienie swoich sposobów na odpoczynek i regenerację, to potrwa. Ale to jest historia o tym, czy będziemy czekać, aż coś samo się zmieni. I tutaj Taka informacja, że prawdopodobnie nie. Czy powoli sami spróbujemy zmieniać swoją przyszłość i swoje samopoczucie, odkrywając nowe miejsca i możliwości, otwarcie komunikując swoje potrzeby, słuchając ciała i odpuszczając mu trochę. Możemy próbować powstrzymywać napady objadania i skupić się tylko i wyłącznie na tym. Tylko że to jest objaw. Objaw tego, co jest głębiej. Jeśli nie zabierzemy się za to, co jest głębiej, możemy pożegnać się z trwałymi efektami. Smaczne jedzenie może być jednym ze sposobów radzenia sobie z psychologicznymi potrzebami. Tu i teraz może sprawić, że czujemy się przez chwilę lepiej. Trzeba jednak pamiętać, że te obszary, o których rozmawiamy dzisiaj, wymagają innych działań. Potrzebują naszego zaangażowania się we własne życie. Napięcie, które wyregulujemy jedzeniem, nie zniknie na zawsze. I oczywiście nie da się zrobić tak, żeby tego napięcia totalnie w naszym życiu nie było. Ale jeśli w którymś z tych obszarów czujesz, że tego napięcia jest więcej niż naturalnie, że jest więcej wkurzenia, że jest więcej przygnębienia, że jest więcej poczucia bezsensu niż normalnie nam się zdarza mieć, to znaczy, że temu obszarowi trzeba się przyjrzeć. I powiem Wam, że w ankiecie okazało się właśnie, na co stawiacie. Który z tych obszarów u większości z nas, przynajmniej z tych <laughs> osób, które wzięły udział w ankiecie, jest tym obszarem, który potrzebuje zaopiekowania szczególnie. Tak jak się spodziewałam, jest to obszar odpoczynku i regeneracji. Jednak to ciągła, ta ciągła presja, to, to ciągłe prześciganie się w tym, co trzeba osiągnąć, ile trzeba zrobić, jak bardzo wykorzystać ten czas, te możliwości, to wszystko, co się teraz dzieje, jak z tego nie skorzystać. Jasne, korzystajmy, ale wczujmy się też w siebie, bo sami widzicie, czujemy pod skórą, że ten odpoczynek jest tym, czego potrzebujemy. I żeby efektywnie robić te wszystkie zaangażowane rzeczy, to trzeba być też dobrze zregenerowanym. Możesz zacząć od małych kroków, skupienia się na jednym obszarze i zastanowienia, co mogłabyś dla siebie w tym zakresie zrobić. Co przybliżyłoby cię w najmniejszym stopniu do poczucia się lepiej w relacji, do większej regeneracji czy do zaciekawienia się czymś nowym.
Czy będzie to rozmowa o naczyniach w zmywarce? Czy będzie to stworzenie listy przeżyć na kolejny miesiąc? Czy będzie to sprawdzenie miejsc z ciekawymi wydarzeniami w okolicy? Czy będzie to zaplanowanie koncertu? Czy będzie to krótka sesja oddechowa, a może jesienny napar dziesięć minut z książką? Nie wiem, co zadziała u ciebie. Nie wiem, czego potrzebujesz. Możemy to wspólnie dookreślić, jeśli <laughs> okaże się, że zechcesz współpracować ze mną w ramach terapii psychodietetycznej. Ale każdy z nas ma swoje sposoby. Nie określę ich za ciebie tutaj przez mikrofon. Ale to ty daj sobie chwilę na przemyślenie sprawy, na przyjrzenie się tym trzem obszarom na początek. Może się okazać, że u ciebie jakiś jeszcze inny obszar wymaga dopracowania. Jeśli chciałabyś, chciałbyś popracować nad tym tematem epizodów objadania się, zaburzonej relacji z jedzeniem, zapraszam do udziału, czy to w moim kursie Zaburzona relacja z jedzeniem, albo zapraszam do współpracy, ponieważ mam jeszcze kilka miejsc na taką krótszą bądź nieco dłuższą psychodietetyczną terapię, konsultacje psychodietetyczne właśnie, w których zajmujemy się naprawianiem relacji z jedzeniem. Mam nadzieję, że to będzie odcinek, który zachęci Cię do głębszych przemyśleń. <laughs> Dzięki za dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie tego podcastu. Jeżeli szukasz więcej inspiracji, dodatkowego wsparcia, możliwości pracy nad swoją relacją z jedzeniem, to zapraszam na moją stronę w w w kropka dbam o cud kropka p l. Tam znajdziesz linki do podcastów, do artykułów, a także do moich kursów, szkoleń i różnego rodzaju wydarzeń, w których biorę udział, które może będą czymś skierowanym do Ciebie. Dodatkowo zapraszam też na mojego Instagrama, to tam jestem na bieżąco, <laughs> jestem aktualnie. Znajdziesz mnie jako Anna Paluch, psychodietetyk. Jeżeli szukasz dodatkowego wsparcia w zakresie zaburzeń odżywiania, napisz do mnie. Możesz to zrobić poprzez Instagram, Facebook albo kontakt, który znajdziesz na mojej stronie.